Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Tak patrzę na zegarek, ojej, druga dwadzieścia pięć w nocy. Ale cóż, ten materiał nagrywam na gorąco, spontanicznie i jeszcze podejmę decyzję, czy będę go publikował na YouTube. Chociaż z drugiej strony może warto uczyć się na cudzych błędach. Tak, dzisiaj przyznam się do swojego własnego błędu, bo nie jesteśmy idealnymi. Każdy z nas jakieś błędy popełnia i warto chyba najlepiej uczyć się właśnie na cudzych błędach. Chociaż podobno mówi się, że lepiej na własnych człowiek bardziej to namacalnie, ale w tym wypadku nie polecam. Od razu nie chcę też, żeby ten materiał był odebrany jakiego różnego rodzaju clickbait, to jest teraz takie modne. Zrobię spoiler. Tak, dzisiaj zasnąłem za kierownicą, ale nic mi się nie stało. To jest druga taka sytuacja w moim życiu i chyba pora wyciągnąć z tego pewne wnioski. Jak dobrze wiecie, ja bardzo dużo działam, bardzo dużo jeżdżę, pokonuję setki, tysiące kilometrów. W zeszłym roku zrobiłem ich ponad siedemdziesiąt tysięcy. Nie jestem w stanie do końca z tego zliczyć, ponieważ jeżdżę przeróżnymi autami, ale nieraz niektóre marki, od których wypożyczałem auta, łapały się za głowę. Jak ty w przeciągu pięciu dni po Polsce żeś zrobił ponad trzy i pół tysiąca kilometrów? No cóż, tyle różnych działań w Polsce i nie tylko w Polsce realizuję, e, więc też coś takiego się zdarza. Nie zawsze jestem wyspany, to nieraz widać, że gdzieś wyjeżdżam, niektórzy mówią: Waldek, wyśpij się, bo widać po twoich oczach, że jesteś zmęczony. I chyba muszę z tego wyciągnąć większe i bardziej radykalne wnioski, bo gdy często jeżdżę autostradą, widzę ciężarówki w rowach. Pewnie nieraz też mieliście okazję to widzieć. Co, nie wyszło temu panu parkowanie? No nie, zasnął za kierownicą. To zmęczenie, spiętrzenie tego zmęczenia powoduje, że e, niestety gdzieś przesypiamy ten moment, e, żeby jeszcze tutaj się e, obudzić i ocknąć. I tak było dokładnie w mojej sytuacji z dzisiaj. E, wracałem z Torunia, ale do tego Torunia to jeszcze z Łodzi pojechałem przez Warszawę do Torunia, tam miałem jeszcze trening na torze e, i wracałem, czyli no ponad łącznie sześćset kilometrów. Wykonałem, wyjeżdżając z Torunia późno, późno wieczorem. E, Czułem, że jestem bardzo zmęczony, ale to było takie, e, spokojnie dojadę sobie, nieraz się dojeżdżało, wydaje mi się, że znam swój organizm. E, dosyć chłodno na zewnątrz, często jak jestem mocno zmęczony e, na autostradzie, to poszukuję najbliższego mopa, żeby chociaż zjechać, chwilę odetchnąć, złapać świeżego powietrza, bo samo przewietrzenie auta mi tak na dobrą sprawę dużo nie daje, trzeba kości rozprostować. Ale dzisiaj była o tyle taka kuriozalna sytuacja, że było chłodno na zewnątrz, jakoś tak mi się nie chciało wysiadać, ciepło w środku, przyjemnie, delikatnie włączone ogrzewanie na chwilę foteli, więc błogo było, radio wyłączone, ponieważ cały dzień w gwarze, jeszcze trening na torze, więc ten szum w uszach był cały czas, więc chciałem troszeczkę, jak to się mówi, wyciszyć. No i tak się wyciszałem, że czułem, że to zmęczenie we mnie narasta, miałem coraz mniej kilometrów do domu, już dosyć blisko domu byłem i w pewnym momencie To jest najlepsze, że czułem, że powoli mi się zamykają powieki. Tylko to był taki element zmęczenia, że ja to wewnętrznie akceptowałem. To jest coś w stylu, jak kładziecie się spać i wstajecie rano, dzwoni budzik, ojej, jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę. Wiecie, że musicie wstać, ale jeszcze tą myśl od siebie odciągacie, a później na wariata gdzieś tam biegniecie. I tutaj była identyczna sytuacja. Czułem, że po prostu odpływam, włączony jeszcze tempomat, czyli już dosyć taki leniwy, leniwy styl jazdy. I tak zacząłem zjeżdżać, teraz widzę to z nagrania, z wideorejestratora. Jadąc prawym pasem zacząłem powoli przemieszczać się na lewy pas. Czułem, to nie był sen, to jest półsen. Ja słyszałem tą drogę, ten szum, to wszystko. Przejeżdżanie przez ten pas nie usłyszałem, chyba nie było chropowanych linii w tym miejscu. Dopiero gdy dojechałem do lewej krawędzi drogi, dobrze, że nikt nie jechał lewym pasem, chociaż podejrzewam, że by wyhamował, jakby widział takiego kaskadera, który bez, bez zmiany e, kierunku wjeżdża, wjeżdża na lewy pas, no ale zrobiłem to, jak to się mówi, nieświadomie, na swój sposób nieświadomie, powinienem to kontrolować. Dopiero jak najechałem na lewy, lewym kołem na, na pobocze, to ten chropowany element gdzieś mnie tam ocknął. Zjechałem od razu i powiem Wam tyle, rozdygotanie, bo człowiek no, poczuł, że, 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 jest, że był gdzieś już blisko ten krok, gdzie nie powinien być. Ja powiem tyle, bo wiele osób mówi, a ja to tam strzelę kawę, jadę dalej, strzelę jakiegoś tam energetyka, jadę dalej, nie wiem, łyknę żeńszenia, będzie dobrze. Kiedyś nawet w ogóle o tym materiał robiłem e, i się w tamtym stu procentach zgadzam, jedyne co się zmieniło, to długość drzemki, o której mówię. Dla mnie zawsze najlepiej działa drzemka, ale taka drzemka, że zjeżdżam na mopa, jak czuję, że jestem mocno zmęczony, na dwadzieścia minut ustawiam sobie budzik, dwadzieścia dwadzieścia dwie minuty, bo wiadomo, też się nie od razu zaśnie. Przysnę sobie, żeby też mi się zimno nie zrobiło, bo teraz taka aura jest dosyć, dosyć, dosyć chłodna, więc po tych dwudziestu minutach wysiadam z auta, zrobię ze dwa kółka wokół samochodu, żeby się tak ocknąć i powiem Wam szczerze, daje mi to bardzo dużo. Żadne energetyki, żadne kawy. Energetyk, jak i kawa, czyli tauryna i kofeina działają w ten sposób, że krótkotrwale pobudzają organizm, a później jest taki element takiego zawieszenia i to jest właśnie najgorsza rzecz. Ja kawę bardzo rzadko piję, e, dwie, trzy może w miesiącu. Czasem mi się zdarza, że jak jestem zmęczony, ale kawa jest dla mnie zdradliwa właśnie pod tym kątem, więc ja tutaj się staram uważać na to, więc ten materiał tak na dobrą sprawę, nie wiem, czy można go nazwać poradnikiem, bardziej chciałem Was przestrzec przed tym, że ja wiem, to jest takie mówienie, a bo sen jest ważny, to jest bardzo istotne, wyśpijcie się. Wiadomo, nie zawsze się da, ale gdy czujecie ten, ten moment przełamania, że to zmęczenie już jest takie duże, że nie mówcie sobie, a jeszcze spróbuję, jeszcze może dziesięć piętnaście kilometrów. Nie, warto wtedy tego mopa najbliższego poszukać, bo jak jesteście na drodze bardziej lokalnej, gdzieś zjechać na parking i drzemnąć się na dwadzieścia minut, bo <laughs> to może być tak, że tak jak mówiłem, czujecie, że zasypiacie, ale wy to akceptujecie.
I żeby nic nikomu w ten sposób się nie stało. Okej, żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej! Jeżeli spodobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę w górę, obejrzyj również inne moje odcinki i zasubskrybuj kanał.